Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową. Witam trenerów obu zespołów, witam przedstawicieli mediów. I tradycyjnie pytanie do trenera gości. Jak ocenia dzisiejsze wydarzenia na stadionie w Pruszkowie?
Tak? Patrząc z pozycji tabeli, było to ważne spotkanie dla obydwu drużyn. Obydwie drużyny są tuż za czołówką i marzą o tym, żeby dostać się na te trzy pierwsze miejsca. Wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie, ale przyjechaliśmy tutaj z planem i z zamiarem realizacji jego na boisku, tak żeby zdobyć tutaj 3 punkty. Wydaje mi się, że pierwsza połowa to była moim zdaniem bardzo dobra połowa w naszym wykonaniu. Zrealizowaliśmy to, co chcieliśmy, to, co sobie założyliśmy. Mieliśmy grać agresywnie w strefie odbioru, szukać takich momentów też na wyższy pressing. Kilka takich piłek udało nam się odebrać. Stworzyliśmy sobie dobre sytuacje do przerwy, bodajże 7 sytuacji, z których powiedzmy 3 powinny zakończyć się zdobyciem bramki. I to jest na pewno zmartwienie, że właśnie w tym dobrym okresie dla nas tej bramki nie zdobyliśmy, bo na pewno zdobycie bramki przez nas troszkę by pokrzyżowało plany taktyczne gospodarzom, bo też wydaje mi się z pozycji mojej jako trenera, że gospodarze też mieli swój plan, szukali bardzo szansy na kontry, wzmocnili tutaj wyjściowo środkową strefę, chcieli odbierać, skontrować nas i też kilka razy powiedzmy groźnie po ich wypadach pod naszą bramką było. W przerwie była duża wiara w to, że to spotkanie uda nam się przechylić na naszą korzyść. Na pewno ta druga połowa już nie była taka obfita w dobre sytuacje jak pierwsza, mniej tych sytuacji było, ale drużyna bardzo dążyła do tego, żeby tej sytuacji poszukać i szukać tej szansy na 3 punkty. Sama końcówka meczu to wydaje mi się, obydwie drużyny za wszelką cenę chciały wygrać to spotkanie. Było to widać, było widać determinację obydwu zespołów. Gdyby padła bramka dla którejś z drużyn, na pewno 3 punkty by zgarnęła ta drużyna, która by tą bramkę zdobyła. Także mamy punkt z jakiejś tam perspektywy, powiedzmy, trudnego terenu. To jest punkt cenny. Z pozycji naszej w tabeli, gdzie jesteśmy jak gdyby drużyną, która musi dogonić te drużyny, które są przed nami, w żadnym wypadku z tego nie rezygnujemy, no to troszkę jakiś taki niedosyt jest i gdzieś ta, powiedzmy, strata 2 punktów gdzieś tam, powiedzmy, z tyłu głowy siedzi.
Byłem teraz w szatni u zawodników. No jest troszkę niedosyt, ale nadal jest wiara w to, że są mecze przed nami, że to wszystko można jeszcze odwrócić w tych meczach, które są przed nami. Plusem tych czterech spotkań jest to, że nie tracimy bramek. Straciliśmy w czterech meczach jedną bramkę i to ze stałego fragmentu gry. Także na pewno to jest coś, co chcielibyśmy kontynuować, ale na pewno chcielibyśmy w końcu zacząć strzelać bramki z gry, bo stwarzamy sytuacje. Są dobre momenty, ale nie finalizujemy akcji. Musimy wierzyć w to, że to się odwróci i przede wszystkim wydaje mi się, to nie jest problem treningowy, bo na to zwracamy uwagę, tylko po prostu, jak to się mówi, mentalny. Ta bramka po prostu musi paść, musi worek się rozwiązać i to może być bardzo pozytywne dla głów zawodników. Myślę, że podsumowując jeszcze, dobre spotkanie, emocjonujące. Dziękuję moim zawodnikom <clears throat> za to spotkanie, za walkę.
Dziękuję trenerowi Kieresiowi i bardzo proszę trener gospodarczy.
Witam Państwa. No, w mojej ocenie i z mojej perspektywy no, podobnie mogę tu powiedzieć jak Kamil, to spotkanie wyglądało. Pierwsza połowa dosyć emocjonująca, sporo sytuacji i ze strony GKS-u i też z naszej. No szkoda też, że którejś z tych sytuacji my też nie wykorzystaliśmy, bo była tam sytuacja Krzysia Kopcińskiego, była sytuacja Tomka Hałasa, no i na pewno bramka by tutaj na pewno ustawiła to spotkanie i trochę by pewne rzeczy rozwiązała. Natomiast no, tak jak mówiliśmy, mieliśmy plan gry na ten mecz. Na pewno podeszliśmy z respektem do przeciwnika, ale też my graliśmy o zwycięstwo. Też graliśmy o zwycięstwo, nawet zmiany, które ja zrobiłem, to były praktycznie wszystkie zmiany ofensywne. Wprowadziłem potem Pawła Kaczmarka, Maćka Machalskiego, Stryjewskiego. To są wszyscy zawodnicy, którzy gdzieś tam w ofensywie potrafią dobrze w piłkę grać. No i szkoda tylko, że właśnie w tej drugiej połowie nie skontrowaliśmy przeciwnika i gdzieś tam tej bramki nie strzeliliśmy. No. Natomiast tak jak tutaj Kamil powiedział, no i jeden zespół i drugi za wszelką cenę chciał to spotkanie wygrać. Natomiast no wiadomo, no trzeba szanować ten punkt. Trzeba szanować ten punkt, tym bardziej, że GKS tutaj no, nie doszedł nas w tabeli, można powiedzieć. Bilans bramkowy mamy w tej chwili też lepszy od zespołu z Tych i z tego powodu na pewno można być zadowolony. Natomiast mnie też cieszy, że trzeci mecz bez straty bramki. Przypomnę, z ostatniej konferencji też mówiłem, że ten początek jest dla nas bardzo trudny, bo na 4 mecze graliśmy z trzema zespołami, które są jakby faworytami, tak? Stal Mielec, Wisła Puławy i GKS Tychy to są dla mnie zespoły, które były jakby faworytami tutaj w tej lidze i mieliśmy bardzo trudny ten początek, no ale jakoś zdobyliśmy 7 punktów, tylko jeden mecz przegraliśmy i myślę, że to jest optymistyczne. No, w tamtym półroczu zaczynaliśmy od 14 miejsca i szliśmy w górę tabeli, bo końcówka była dla nas coraz lepsza, no i wierzę w to, że w tej chwili czekają nas łatwiejsze mecze niż na przykład taki jak dzisiaj z Tychami i będziemy Zamieniali to po prostu w wygrane. Jestem optymistycznie nastawiony, zawodnicy również i mam nadzieję, że będziemy bili się o tą pierwszą trójkę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Jeżeli nie ma, pozwolicie Państwo jeszcze raz spokojnych, zdrowych świąt, a w szczególności dla gości szybkiego i bezpiecznego powrotu do domu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Trzymaj się. Powodzenia. Masz tam ten.